Zapraszam na G2A, gdzie znajdziecie gry w dobrych cenach. Link w opisie.
Zjedź na pobocze, zgaś silnik, nie masz szans.
Jest GPS. <laughs> Nie ma szans.
<laughs> Zaraz zobaczymy.
Jak się tłuką tam tymi radiolkami.
Rozbili się.
Rozbili się po tym, jak powiedział, że nie mamy szans. <laughs> A kurwa! Ej, bez jaj. Rozbili się jeden o drugiego.
Ale jadą, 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 jadą. Prój, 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 gdzieś skręć.
Dobra. Tak, porozglądajcie się za częściami, ja tam pogadam z ludźmi, nie?
O cholera. Potężny gang. Dobra, ja biorę tego Amaroka.
Już ich nie lubię.
Co?
Dobry, co tam?
Dobry.
Naprawić jakby można było.
Dobry.
I takie pytanie, można już ubezpieczenia kupować, czy jeszcze nie?
Ubezpieczenia na razie są jakby niebrane.
Dobra, no to sama naprawa.
Co kurwa krzyknął potężny gang, jak tylko weszliśmy na mechanika?
Będzie można przelewem?
Ten ziomek, ten w białym.
Przelewem będzie dokładnie.
Kurwa, dobry mechanik.
Dobra, wszystko jest git.
Dobre odgrywanko. Potężny gang. Działam w kolejce, bo są zajęci.
On ma sam start terenu.
Co tam?
Może damy przy okazji tamte dwa auta do wyklepania. Bo dobrze jeżdżą.
A możemy dać w sumie, wprowadźcie, czemu nie?
No.
Chyba dużo za to nie zapłacimy, nie?
Co tam panowie? Potrzeba?
A, dwa auta mamy do remontu.
Klepanie czy tuning?
Ta, takie klepanko, bo to...
Dobra. To ja się przebiorę.
Jaki numer konta i kwota?
Klepanko.
16, 16 dwójka.
O co chodziło?
Zgadza się, dziękuję.
O co chodziło z tym potężnym gangiem, jak weszliśmy? Bo nie rozumiem.
No śmiejemy, wie pan, bo kiedyś na warsztacie był taki gang, nie?
No.
Przychodzi na właśnie tak wchodzili, tak, że w maskach oni. Rozumie pan?
To...
I tak się śmiejemy, no to jest taki inside joke warsztatowy, jak wchodzi dużo osób.
Ja nie szedłem w masce.
Wiem, ale to był taki inside joke warsztatowy.
No tak, rozumiem, ale przyzna pan chyba, że to troszkę taki
Ale co, że potężny gang?
Nie? Nie bardzo.
mało zabawny żart, jak ludzie wchodzą, nie?
No mnie bawi, mnie bawi.
A mnie trochę odstrasza.
A to przepraszam pana.
W sensie, choć mnie odstrasza od korzystania z usług.
Co tam pan Towal?
Nie wiem, myślę, że tak reputację pan psuje
A tak sobie.
Nie, co pan?
warsztatu, jak takie teksty sypie na wejściu.
Siedzę na warsztacie.
Jak tu wchodzą ludzie, zawsze się śmieją.
A, okej.
Dobra, to bierz tam tego czarnego pantofel.
Może mi się źle skojarzyło.
Słucham?
<laughs> Może mi się źle skojarzyło.
No może być.
Kurwa, śmiem wątpić. Dobra, przedni zderzak do wymiany.
Ta, takie znaleźliśmy, no. A ładne są to.
Przedni zderzak do
Będziemy
Ale
wymiany, tylny zderzak i lewy tylny reflektor.
remontować.
<laughs> nie wiem właśnie za bardzo od czego zacząć.
Nie, no nie jest tak źle. No z tyłu lampa zbita, trochę przesunięty, a z przodu chyba nie jest aż...
No właśnie, muszę po młotek chyba skoczyć, tak mi się wydaje, bo to do wybicia będzie.
Chyba nie jest aż tak tragicznie. Przynajmniej tak mi się wydaje.
No muszę odkręcić przedni.
W sumie ja mechanikiem nie jestem, to może to inaczej widzę.
Kurwa, bez...
<laughs> Wiecie, żarty żartami, nie? Ale kurwa dla mnie to tak chyba zawiał żenadą, nie? Inside joke, okej. O, fajnie się odgrywają. Podoba mi się ten dźwięk.
Tak jak mieli minusa, to tak teraz mają plusa. <laughs>
Już wiesz, co miałem na myśli nieprzyjemni mechanicy.
A ta, mówi, że to takich inside joke, że oni kumają, o co chodzi, że to jest zabawne i inni klienci też się ponoć śmieją, jak się ich nazywa gangiem, jak się wchodzi. <clears throat> No, mówię, może inne poczucie humoru po prostu.
Okej. No, no.
Spoko jest z tymi miejscówkami, że mają takie blaszaki postawione, tam mają narzędzia i wszystko. Tu jest duża otwarta przestrzeń, no ładnie, tam mają biura. Tu bardzo ładnie tu mają, nie?
No, no, no.
Kozacko. A i czy tam jest drugi wjazd? Czy mi się wydaje?
Nie, tam jest chyba ich garaż.
No. A, że taki garaż wewnętrzny.
Tak.
Kurde, kozak. Tu jakieś biura mają.
Mhm.
Fajnie, fajnie. Sprytnie rozwiązane, nie? Chyba pierwszy raz widzę takie rozmieszczenie.
No, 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 spoko jest naprawdę.
Kiedyś jak tu był garaż, to był ciaśniejszy dużo. A ten jest taki przebudowany mocno.
Tak, pamiętam, pamiętam. Dużo ładniejszy.
No, dużo ładniejszy i taki sensowny. Nie jest taki, wiesz, jakiś super błyszczący, tylko rzeczywiście wygląda jak warsztat.
Mhm.
Widzę, że tu się dzieje robota.
Tak.
Ja pamiętam na przykład tam przy Grove Street jakiś był warsztat, tam chyba wyglądał jak salon, a nie jak warsztat. Tam neony jakieś były, sceny porobione, coś tam.
Tak, to prawda, to prawda.
A tu wchodzisz, rzeczywiście wygląda jak warsztat. Fajnie, fajnie.
No.
Chłopco zderzak pneumatykiem do kół odkręca. Powiem ci tak, pneumatyk nie jest tylko do kół.
O kurde.
Tak ci zdradzę sekret.
Słyszałeś to?
Buchło?
To, że się obraca, bo jest zasilane powietrzem, to nie znaczy, że końcówka może być tylko do kół, nie?
Czy ty to słyszałeś?
Może stwierdził, że wkrętarkę zrobi z tego pneumatyka, nie?
Halo?
<laughs> I tam kurwa wkręty wykręca, nie wiem. Zatrzaski odblokowuje. Mhm.
Halo, halo?
To coś pan mówił? Tak, słyszałem jak nie było, tak.
Ta, coś tam walnęło srogo. Ciekawe, o co chodzi.
Pewnie ktoś mnie wyhamował i w stację jebnął. Albo paliwo.
O! Dobra. Bo...
Ja dzisiaj jeździłem na rafinerze, to widziałem, że sporo tego jeździ.
W rafinerze mówisz, że hardkorowi?
Tak. Jak ktoś nie umie dobrze zaparkować cysterny i jebnie w stację, no to są później takie <laughs> wybuchy.
No. <laughs> Dlatego tam chyba powinni wymagać tego prawa jazdy na ciężarówki, a nie tak, że kurwa kto chce tam pracuje.
Ta.
<laughs> No ale z drugiej strony wiadomo, jakoś trzeba zarabiać.
No tak, no tak.
Tu jaka fura stoi w ogóle, kurwa.
Mhm.
Egzotyczna.
No nie lubię takich.
Spoiler wielki. No wiadomo, nie? Każdy ma jakiś tam swój gust, nie? Ale na pewno przykuwa oko.
Co? To klepę. Widzisz?
Popa, jakieś wloty, wyloty, kurwa.
Klep, klep.
Tarcze czerwone, tu jaki wydech. Aż się upalił tak mocno te i napierdziela.
Ta, płomieniami.
No na bank, z drugiej strony też. Kurwa, tu wyloty też na nadkolu. Wloty przed nadkolem. Chłodzenie porządne. Dociski na bokach, kurde. No nieźle, nieźle. Ktoś tam dużo pieniędzy chyba w to władował, że tak wyglądało kosmicznie.
No tak jak powiedziałem, ja tam wolę terenowe auta, bo lubię się czuć wolny, nawet na drodze, że tak powiem.
No wiadomka, wiadomka. Ja to po prostu lubię auta.
Mm.
Każdy gatunek.
No.
Numer 1 jest.
No i subcio, ile to będzie?
Chwila, wyklepanie przedniego, tylniego. Ogólnie takie klepanko 1500 myślę weźmiemy.
Może być przelewem?
Może być.
Dobra.
Końcówka numeru konta 16.
Przed mechanikiem nie ma naszych aut.
Poszedł tysiak.
Już patrzę.
Okej.
Jest, super.
Nie no, ładnie, popa.
Nie.
No.
Chwila, moment i ogarnięte.
A fajnie jeżdżą, więc.
<laughs> Powiedziałbym, że wygląda jak nowy, ale nie wiem, jak wyglądało nowe.
Co tam zrobić? A musi pan go odpalić i podjechać tam, o. Bo pan... O tam, tutaj, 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 tutaj.
A ja zapłaciłem nie za swój, no nieźle.
Trochę.
Jak, biały był twój.
<laughs> Nie.
A nie, mój był. Aha.
<laughs> Mój był czarny, cholera.
Dobra. O, telefon, coś dzwoni na...
Ta, z banku dzwonią, że masz debet. <laughs> Stary fanatyk Camacho. Nie, ja lubię też szybkie auta szosowe.
To zadzwoń do starszego. To jest bardzo ważna informacja.
Bo lubię pozapierdalać sobie po mieście, nie? Na przykład jak mnie policja goni.
Tak, do naszego starszego zadzwoń z tym.
Pełny chill. Jakie mam zimne dłonie, ja pierdzielę.
Za chwilę będzie bardzo ważna informacja, więc odbierz lepiej.
Okej.
Jeszcze wytrzeć trzeba.
Nie no wiadomo, woskowanie musi być.
<laughs> Polerka gratis, gościu.
Czekaj, jak chcesz woskowanie, to tak sponsorsko.
Paru gości od pana V.
Halo, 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 halo.
Tak się... Halo, halo.
No.
Podają się, że są od V.
Ale jeszcze raz, bo ja dopiero co odebrałem i słyszałem połowę zdania.
Tak, no to mówię. Mamy paru gości na polu, którzy podają, że są od V.
No. Że pracują dla V, czy że są, bo dostali info.
Już się dopytam, tak mi przekazali.
No, bo to wiesz, różnica jest.
Już biegnę, już. Chwila, cisza, cisza. Panowie są od V, czy pracują dla pana V?
Pana V.
Ogrodnicy kupili abonament.
No właśnie o to mi chodzi. Wiesz co, bo generalnie te całe Vito, on sprzedaje abonamenty, nie?
No. Mhm.
I to jest różnica, czy oni pracują dla niego, czy kupują, więc powiedzcie im to samo co reszcie. Jak są teraz na polu, muszą połowę towaru oddać, jak chcą wyjść cali i w zamian za to dostają ochronę od nas w tym momencie, nie?
Jasne.
Jak chcą przyjechać i porobić, to na tych samych zasadach. A co do Owi, no to się może z nimi spotkamy, zobaczymy.
Dobra, to im powiem.
Hejka, dzięki za telefon.
Hejka.
Ach, nie wiedziałem, o co jej chodzi, bo jak do mnie się dodzwoniła, to już była w połowie zdania, nie? Ona chyba nie szczaiła się, że jeszcze ma sygnał w telefonie. No ja wiem, że Wito kobieta, ale ona o tym nie wie. Nie muszę jej wyprowadzać z błędu, nie? Generalnie.
Te twoje droższe było.
<laughs> Może byłeś niemiły dla niego, to cię drożej policzył.
To mój stary przyjaciel mnie liczy.
<laughs> To dobrych moich przyjaciół, co cię liczą więcej, jak cię widzą.
Schodzić na dół?
<laughs> Mówi, ja to kurwa tego gościa znam.
Tak, schodź.
<laughs> Policzcie mu więcej. Ten, co na dachu siedzi.
Chodź na dół.
Wiesz co, za mną usiądź.
Kurwa on. Ale w ogóle nie wchodźcie już.
No idź, idź pan.
<clears throat> A, pan wychodzi, my wchodzimy, luz.
Idź, idź. Okej. Dobra, kamera.
Akcja.
Mam nadzieję, że sobie dasz radę.
Postaram się.
Nie ty.
Postaram się.
Radio człowiek.
Prawda.
Poprawny.
Potrzebujemy jednej osoby na pole.
To nie teraz. I dobra, schowajcie sobie bronię, schowajcie bronię, żeby was w kamerach nie było widać z bronią.
Otwieram drzwiczki panu.
My już ich przejmujemy, to lećcie sobie, o.
Dobra.
Biorę go.
Do środeczka.
Zapraszam do środka pana w niebieskim.
Bierzemy to czarne, to lepsze.
Dobra, dobra. Lećcie, ogarniajcie z tematy, będziemy w kontakcie.
Proszę stanąć tutaj,
Dobra.
Pan kowboj do środka,
po prawej. Na chwilę.
Nie słyszałem, przepraszam, proszę nie krzyczeć.
Do środka!
A, tego, bo ja prosiłem, żeby
Do drugiego pana niech pan.
Gdzie?
Dobra, gotowi?
Bo bym musiał pić i jeść.
Gdzie iść?
Który pan?
Niebieski.
Ja też bym musiał.
Tak, gotowi, gotowi. Działaj, co masz działać. I powiedz, jak ogarniesz, nie? Wszystko.
Szybko.
Dobra.
Jedz szybko. Zamknij się. Gotowy?
Dobra, już. Dzięki.
Prawa.
Czy ogarniasz coś, czy nie?
No, za czas. No nie mogę położyć tego jamera tu.
Może zwyczajnie ktoś już to okradł. I tyle.
Może odejdź i podejdź jeszcze raz.
Ten mi już pisze.
No nie, dalej nic.
<clears throat> Najman? No trochę Najman. Ajci, ajci, ajci.
No.
A, to w ogóle tak jakoś dziwnie.
No właśnie tak.
Sobie tak pewnie sprawdza co sekundę, czy jest policja. Próbuj się wklikać. Poczekaj jeszcze. Poczekaj. Teraz. Coś tam robi, pewnie ma jakąś minigierkę. Się nie dowiemy jaką, może mu się uda, może nie. Dobra. Chyba coś nie poszło, co?
Nie masz.
No poszło czy nie poszło, no?
Nie, nie poszło. Ale tak jakby dalej mam ten. Dalej
Maroć, bij! Staram się przytrzymać, ale tu chyba łapię po dwa pick-upy naraz. O, dobra. Pająk już otwiera, więc najwyżej wyjedziemy. Jak będzie trzeba.
Udało się, otworzyłem.
Kurwa, kozak jesteś. <laughs> Brachu. Za którymś razem, ale Jeszcze jedna tu jest.
Wszystko?
Nie pytaj, tylko szukaj, cholera, no.
Dawajcie, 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 szybko, szybko. Policja!
Jest już, czy jeszcze nie?
Jeszcze nie? Już jest.
Kurwa, dawajcie. <laughs> No nie, no chłopy, no.
Co jest? O, dobra.
Skakuj.
Zakładnicy!
Dwójka zakładników jest, dwójka zakładników w środku, rozkujcie ich.
Zakładnicy w środku.
No nie krzyczcie, kurwa, wszyscy naraz, no chłopy. Jak się mamy dogadać, jak tu trzy <laughs> osoby krzyczą to samo?
Czy zrozumieli?
Kurwa. Prawie się udało, no. Mówisz, że tam wpadłeś.
Powiem ci tak. Tak, pierwszy się udało.
Okej, czyli jest więcej. Okej, dobra.
Tak, tak.
Pisać, znaczy mówić o wsparciu?
Przecież to kurwa ten Dodge jest. <laughs> Oczywiście.
Wow!
Dobra, dobra.
Mówicie wsparcie?
To już wiem, co jest grane. Oni mają gorsze hamulce od nas. Dobra, dobra. O kurwa, dwa znaki skosiłem.
Dobrze jej.
Dwa wytrychy złamałem.
Ważne, że żeś otworzył i uciekliśmy jako tako. O, kurwa.
No nie wiem, czy damy radę.
No to auto nie jest jakieś super szybkie, a przyczepność też nie.
Prosimy o wsparcie, czy strzelam?
Ale okej. Nie no, luz, na razie damy radę, tylko jedni są.
No właśnie, tylko jeden.
No właśnie, czyli auto i może odpaść i będzie po zabawie. Teraz tylko się dobrze zakręcić.
Już dwóch.
Już dwóch?
No.
No.
Tak.
Dobra, to daj im znaka, żeby działali jakąś miejscówkę i podeślą GPS.
<clears throat> Znajdźcie jakąś miejscówkę i podeślijcie GPS-a.
W ogóle to nie jedzie na deszczu jeszcze gorzej, kurwa, nie trzyma się
Dobra, dobra.
Powiedzieć im, że to może się skończyć tym?
drogi. Ojej, ta.
Najprawdopodobniej będziemy się strzelać, przygotujcie się. Znajdźcie dobrą miejscówkę do strzelania.
Tylko żeby to pilnie ogarnęli, cholera.
I macie mało czasu, pilnie, pilnie.
To jedzie 200 na godzinę.
Rozumiemy się?
Do tych 200 to się naprawdę rozpędza.
Tak, rozumiemy.
Pra! Długo. No. <laughs> Tam dwa Dodge są, no bez jaj. Ojej, ojej, ojej. Ojej, oj, ten Minecraft jest naprawdę dobry w tych czasach, co czaty? Gdzie są moje udostępnienia na ciekawych grupach? Skończyły wam się pomysły? Oj nie, ja już wiem, że my z tymi Dodge'ami nie mamy szans, bo dzisiaj nim jechaliśmy, więc <laughs> jest jasne, że ich auto to jest cudo, to nasze to jest padaka jakaś ledwo jedzie na zakrętach. Zahamujesz to już, o, nie myśl o przyspieszaniu.
Panowie, jak tam z tą miejscówką?
Jest.
Już mamy, zaraz pójdzie GPS.
Szybko!
<laughs>
Te radiolki szybkie!
Dobra, dobra, damy radę. <laughs> Na pewno.
Dobra, jedna zasada. Stary nie w swoich.
Nie, dobra, dobra, ja pobiegnę gdzieś na bok czy coś. Nie, odjadę po prostu.
Leci GPS to.
Nie, nie, nie.
LSPD, zjedź na pobocze, zgaś silnik, nie masz szans.
Jest GPS. <laughs> Nie ma szans.
<laughs> Zaraz zobaczymy.
Jak się tłuką tam tymi radiolkami.
Rozbili się.
Rozbili się po tym, jak powiedział, że nie mamy szans. <laughs> A kurwa! Ej, bez jaj. Rozbili się jeden o drugiego.
Ale jadą, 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 jadą. Prój, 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 gdzieś skręć.
Dobra, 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 dobra.
Ja to nie wierzę.
Ale kurwa, dobry moment znalazł, żeby pokrzyczeć na nas. <laughs> Poddajcie się, nie macie szans. Jeb, nie.
O kurwa.
Tu jest garaż.
Ja pierdolę, ale akcja. <laughs> Poddaj się, nie macie szans, po czym jeb, jeb, nie ma ich. <laughs> O kurde. Dobra, póki co jesteśmy bezpieczni, więc nie jedziemy na GPS. Jak się coś zmieni, damy znaka.
Dobra, dobra.
<laughs> Poddaj się, nie macie szans. Jeb, kurwa. Szkoda, że tego nie widziałem. <laughs> Ale faza. Dobra, tam są inne auta.
Tam jest parking, widzisz?
Wiem. Mówię, że tam są inne auta i tam jadę, nie? Weźmiemy...
Nie wierzę, no nie wierzę w to po prostu.
To było piękne.
Kurwa, gościu krzyknął, poddaj się, nie macie szans, po czym odpadli.
Sam odpadł.
Dobra, weźmiemy jakieś takie mega inne auto.
Ja pierdolę.
Skąd ja o tym wiedziałem? Dobra, ale najważniejsze jest to, że mam dalej pendrive'a.
O, to rzeczywiście dobre.
No, bo na to najwięcej poszło.
Szkoda tylko, że powiedziałeś, o co chodzi jak zwykle, ale <clears throat> to dobrze.
No.
<laughs>
Co powiedziałem?
No powiedziałeś, co ci zostało, głąbku.
Powiedziałeś za dużo.
<laughs> Dobra, nieważne, maski sobie zdejmijcie.
No, <laughs> nie rozumiem.
No dobra, ja wiem.
Ach, nieważne.
No i kozak, idziemy jak rodzina do domu. Maskę sobie zdejmij. <laughs> No i pięknie. Tutaj ktoś widział, jak oni się rozsypują?
Ja widziałem.
Ja.
<laughs> Widziałeś? Kurwa,
Widziałem.
Tak.
nie widziałem, tylko słyszałem, poddaj się, nie macie szans. I nagle wy się brechtacie, nie?
I wtedy druga radiolka wjechała w tą pierwszą i się wywaliło.
Tak.
<laughs> O kurwa. <laughs> O nie.
To było piękne.
<laughs> No nie.
Jakby tu rzec, no, głupio wyszło.
Zdecydowanie. Jeszcze gdyby tego nie krzyknął, to pół biedy, ale <laughs> to dosłownie nie trwało to 5 sekund. Poddaj się, nie macie szans.
Poddaj się, nie macie szans.
Jest.
Może, kurwa, ja wiem, ten drugi kierowca myślał, że to do niego.
<laughs>
I się poddali.
I tego, nie, i ten drugi, co? Mnie próbujesz poddać? Spytuję cię, jeb, mamy udane.
O kurwa.
To było super.
To było piękne po prostu. O jeny, jeny, jeny. O, tu jaka fura stoi ratownicka.
Słoneczny patrol?
No, bardzo się rzuca w oczy, ale w taki pozytywny sposób.
Może lepiej zostaw?
<laughs> Myślisz? Nie, no. A to drugie?
Myślę, że Jim by zabrał w podobny sposób.
Aha. Nie, no to chyba to jest tylko ratownik, no bez przesady, przecież to syren nawet nie ma.
Zdziwiłbyś się.
<laughs> Na pewno?
No.
Nie,
Ja cię nie podpuszczam, ale nie sprawdzisz.
Nie, no nie chcę sprawdzać, ale wydaje mi się, że na pewno nie. Ja już jeździłem tym kładem od nich, ukradłem z plaży. I chill był.
Ja, nie dość, że złodziej, to jeszcze kradnie.
Pracowniczym?
Dziękuję wspieraczom za wspieranie kanału. A tu macie listę nowych wspieraczy. Fajna, nie?
Zostań wspieraczem.